W Starostwie Powiatowym zorganizowano konferencję prasową na temat zaawansowania prac przy tworzeniu Podkarpackiego Parku Technologicznego.
Najważniejszym takim elementem to jest decyzja Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju, którą otrzymaliśmy troszeczkę później, ale dziewiętnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku została podjęta, dotycząca zgody na wykorzystanie środków po przetargu dotyczącego pierwszego zakresu, pierwszego etapu, obojętnie jak to nazwiemy, ażeby te rezerwy oszczędności przeznaczyć na dodatkowy teren o obszarze dwudziestu czterech przecinek dziewięć hektarów, czyli prawie dwadzieścia pięć hektarów. Jest to obszar leżący administracyjnie na gminie miasta Głogów Małopolski, miejscowości Pogwizdów.
Leży on bezpośrednio przy terenie już uzbrojonym.
Ważne jest to dlatego, że już przy podejmowaniu decyzji, dokumentacji i procedowaniu pewnych rzeczy patrzyliśmy w perspektywę, żeby ten obszar w dalszej kolejności właśnie był objęty pełnym uzbrojeniem też jeśli chodzi o utworzenie naszej strefy pod park. Kolejnym takim zadaniem, które podjęliśmy i na dzień dzisiejszy jest mocno zaawansowane, to jest przygotowanie dokumentacji i wystąpienie do Mieleckiej Strefy Ekonomicznej o objęcie naszego terenu wszelkimi takimi ważnymi dla przedsiębiorców działaniami i żeby nasz teren znalazł się w tej strefie. Dlatego, że te rzeczy dotyczące później prowadzenia działalności w postaci różnych ulg, upustów, no ważne są, dlatego że na początku rozpoczynania działalności to są elementy, które dotyczą finansów i każdy przedsiębiorca na to zwraca uwagę.
Radni Rzeszowa i Głogowa Małopolskiego zgodzili się na włączenie swoich terenów do Mieleckiej Strefy Ekonomicznej.
Jeśli chodzi o realizację pierwszego etapu, to tak jak żeśmy już kilkakrotnie powtarzali, jesteśmy zadowoleni z współpracy, jeśli chodzi o wykonawców. <clears throat> Zaawansowanie jest wykraczające ponad założenia czasowe harmonogramu, finansowe. Sądzę, że uda nam się utrzymać tempo i skrócić założony termin realizacji, który w pierwszym okresie był przymierzany na wrzesień dwa tysiące czternasty rok. Mamy nadzieję, że uda nam się to zrobić do czerwca dwa tysiące czternastego roku, mimo że to jest okres tylko tamtych kilku miesięcy, ale jest to bardzo ważne, dlatego że moglibyśmy już do końca roku przekazywać pierwsze tereny potencjalnym zainteresowanym przedsiębiorcom, osobom, którzy by tam chcieli prowadzić jakąś działalność.
Po pierwszym etapie inwestycji powiat zaoszczędził dwadzieścia dwa miliony złotych.
W ramach drugiego etapu budowy parku będzie powstawało jeszcze, będzie powstawała farma ogniw fotowoltaicznych. Zamierzamy ją, proszę Państwa, gdzieś w tym rejonie zlokalizować na terenie dwóch hektarów. Moc produkcji prądu miesięczna to będzie jeden megawat i do tej pory to będzie największa farma ogniw fotowoltaicznych w Polsce według najnowszych technologicznie rozwiązań. I proszę Państwa, trzecim elementem tego drugiego etapu będzie regulacja rowu numer pięć od drogi powiatowej, która prowadzi między Miłocinem, Bratkowice, Czarna Sędziszowska, aż do rzeki Czarna. To jest odcinek blisko kilometr sześćset. Wtedy będziemy mieli już pełne uzbrojenie i swobodę z odprowadzeniem wód opadowych z całego tego terenu, czyli łącznie osiemdziesięciu blisko pięciu hektarów.
Powiat liczy, że w lipcu tego roku na podstawowym terenie strefy liczącym sześćdziesiąt hektarów będą już sprzedawane działki inwestorom.
Rozmawiamy już z kilkoma inwestorami. Dla dwóch inwestorów już powoli będziemy wydzielać działki, które sobie będą rezerwować. Zainteresowanie tych terenów jest dość duże, a jeszcze nie ruszyliśmy, proszę Państwa, z promocją ogólnopolską.
Do dwa tysiące dwudziestego roku cały teren strefy powinien być rozdysponowany.
Gdyby się udało te rozmowy, które prowadzimy, doprowadzić do dobrego i skutecznego końca, to w, tylko w tych fabrykach pięciu zatrudnienie znajdzie tysiąc, tysiąc osób.
Tereny będą dzielone i sprzedawane według zapotrzebowania inwestorów. Powiat zadba także o doprowadzenie na własny koszt energii elektrycznej do każdej działki.